Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak zrobić prostą i szybką pastę rybną. Do tego celu wykorzystamy dzisiaj dorsza wędzonego. Będą nam potrzebne oczywiście około dwieście gram dorsza wędzonego, dwa ugotowane na twardo jajka, połówka cebuli, jeden ogórek kiszony, trzy łyżki majonezu i dwie łyżki śmietany. Na początku jajka, ogórka i cebulę pokroimy sobie w drobną kostkę. Cebula pokrojona. Teraz możemy zacząć kroić ogórka. Dzielę go na pół, żeby łatwiej mi było go kroić. To samo robimy z jajkami. Możecie je też pokroić w szatkownicy do jajek.
Dorsza z łatwością możecie rozdrobnić w dłoniach. Ta ryba akurat ym, ości ma dość spore, więc z łatwością odejdą od mięsa. Do dużej miski wsypujemy dorsza, cebulę ogórka i jajko. Dodajemy śmietanę i majonez. I do przełamania smaku dodajemy jedną dużą łyżkę lub dwie małe łyżki musztardy. Wsypujemy szczypiorek i wszystko razem mieszamy. Doprawiamy to solą i pieprzem i mieszamy wszystkie. I mieszamy. I tak prezentuje się już podana pasta. Idealnie nada się na śniadania, kolacje, czy też na mini kanapki na imprezy. Życzę smacznego dzisiaj, dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnego filmu. Pozdrawiam.